Cześć, cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Joanna z Zielonego Detoksu. Przychodzę do Was z filmikiem na temat niealkoholowego stłuszczenia wątroby. Dlatego, że powszechnie uważa się, że tylko alkohol może spowodować taką chorobę, ale nie jest to do końca prawda. Mamy stłuszczenie wątroby, które dzieli się na alkoholowe i niealkoholowe. O co chodzi z tym stłuszczeniem wątroby? Polega to na tym, że naokoło naszego organu, którym jest wątroba, który znajduje się tutaj, powstaje taka tkanka biała, biała tkanka tłuszczowa, która produkuje różne hormony. Ale też jest niekorzystna pod tym względem, że przez to, że ona otacza ten organ, ciężej do niego się dostać różnym składnikom odżywczym, ciężej od niego odebrać różne metabolity, produkty przemiany materii. Także ogólnie jest to bardzo niekorzystne zjawisko również ze względu na funkcjonowanie tego organu. Nie tylko na to, że na przykład gorzej wyglądamy, bo jednak ten tłuszcz już jest w wielu miejscach zgromadzony. I też chciałam Wam zwrócić uwagę, że bardzo często też szczupłe osoby mogą cierpieć na takie stłuszczenie wątroby. Dlatego, że organizm w ten sposób po prostu broni się i na początku otacza organy tą warstwą tłuszczową. Co się dzieje z tą białą tkanką? Ona wydziela różne hormony. Na przykład taki hormon jak rezystyna. I generalnie wpływa to na funkcjonowanie całego organizmu. I teraz co się dzieje? Przy niealkoholowym stłuszczeniu wątroby, na co powinniśmy uważać? Powinniśmy szalenie uważać na wszystkie cukry proste. I mam tu na myśli zarówno glukozę, jak i fruktozę, ale także to wszystko, co pochodzi z takich zbóż, jak pszenica. Dalej, białe pokarmy, czyli biały przetworzony ryż, biała jodowana sól, biały cukier. Dalej, takie napoje energetyczne jak Red Bull, które w sobie zawierają bardzo dużo cukru, który powinien nas pobudzać. Red Bull, Coca-Cola, różne inne napoje. Chciałam Was też specjalnie uczulić na soki owocowe w kartonikach albo wyciśnięte soki z pomarańczy. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w takiej szklance soku pomarańczowego mamy około 15, 18, czasami nawet 20 łyżeczek cukru. To jest niesamowicie ogromna ilość i w momencie, w którym pijecie sok owocowy, nawet dobrej firmy i myślicie, że podnosicie odporność swoich dzieci, bo tam są witaminki, albo myślicie, że robicie sobie na zdrowie. Często spotykam na porannej kawie, jest pan, który siedzi z kawą i z sokiem pomarańczowym świeżo wyciskanym. I jest przekonany, że ten sok neutralizuje złe działanie kawy. Ale <laughs> jest to obłęd, dlatego że tak się wcale nie dzieje. Taka ilość cukru jest takim obciążeniem dla naszego organizmu. I to absolutnie nie przestrzegam Was przed jedzeniem owoców. Owoce można spożywać w całości albo w koktajlach, gdzie są robione z miąższem, dlatego że ten miąższ spowalnia przyswajanie tego cukru. A w momencie, w którym wypijemy go w soku, to jest takie bum, uderzenie, bo wszystko jest biodostępne, można to wszystko wciągnąć, nie ma tam żadnego błonnika.
Także tutaj bardzo, bardzo uważnie. Dalej, no tutaj wiadomo, że alkohol może powodować takie stłuszczenie, ale to wracamy do alkoholowego stłuszczenia. O co chodzi z tym alkoholem? O to, że to jest trucizna i w momencie, żebyśmy my obronili się jako organizm, zużywamy bardzo dużo witamin. Witamin z grupy B, bardzo dużo różnych substancji, obciążamy wątrobę. Zużywamy też glutation, żeby to wszystko zneutralizować. I powstaje aldehyd octowy, tak? I ten następny dzień, kiedy naprawdę dużo wypiliśmy, mamy takiego kaca, jesteśmy tacy nie najświeżsi, to jest właśnie przez to duże stężenie aldehydu octowego. Często z niealkoholowym stłuszczeniem wątroby w parze idzie insulinoodporność, także przed tym Was bardzo przestrzegam. Czasami też wydaje się, że jeżeli jemy 4-5 razy dziennie węglowodany, czyli tak na śniadanie kanapka z czymś tam, kanapka, węglowodany, na obiad rosół z makaronem, znowu węglowodany, na podwieczorek jakiś owoc z czymś tam, znowu węglowodany, na kolację makaron z łososiem, znowu węglowodany. Jeżeli do każdego posiłku jemy faktycznie te węglowodany, to ich ogólnie dostarczamy za dużo do organizmu. Nasz organizm nie potrzebuje ich aż tyle. Dalej. Wprowadzamy i ograniczamy, czyli ograniczamy złe tłuszcze. Wszystkie tłuszcze trans, ale nie tylko, słuchajcie, wszystkie tłuszcze utlenione, czyli olej słonecznikowy, który kupimy w każdym supermarkecie, to jest wszystko o wysokim stopniu zawartości omega-6, który jest bardzo, bardzo ważnym czynnikiem zapalnym. Także te wszystkie utlenione oleje naprawdę odstawmy. Możemy zastąpić je olejami tłoczonymi na zimno, które dodajemy do sałatek, ale absolutnie na tym nie smażmy, dlatego że znowu utlenimy. Tak? Czyli z jednej strony odstawiamy te oleje, które są rafinowane i utlenione, a z drugiej strony smażymy na tych olejach super na zimno tłoczonych, ale to jest dokładnie to samo, tylko że robimy to w domu, utleniamy je w domu. Także tego absolutnie nie róbcie. No i ostatni punkt polega na tym, żeby jednak spalać tą ilość energii, którą dostarczamy z pożywieniem na bieżąco i żeby praktykować jakiś wysiłek fizyczny na co dzień. Mam nadzieję, że to trochę rozjaśniło sprawę i pokazało Wam, że naprawdę to stłuszczenie wątroby jest możliwe, nawet niealkoholowe. Zapraszam Was też do filmiku, gdzie opowiadam o wątrobie. Zalinkuję go tutaj. A na teraz pozdrawiam Was serdecznie, subskrybujcie kanał i do usłyszenia.